No na pewno jest to zespół Ekstraklasy. Też jest dobre dla mnie, dla zespołu też, że nie musimy jechać gdzieś. Dla klubu też, bo i, i, i nie musimy wydawać pieniędzy na podróże. Gramy u siebie, będą mogli kibice przyjść na mecz, zobaczyć zespół Ekstraklasy. I o to właśnie mi chodziło. Może spodziewałem się Lecha Poznań, Wisły Kraków, żeby tu atrakcyjniejszy przeciwnik tej Ekstraklasy był. Ale cieszę się z Arki. Będziemy, wyjdziemy, pogramy, wyjdziemy na pewno, nie, nie tego meczu nie odpuszczę, będą grali zawodnicy, zawodnicy z pierwszego zespołu, ci co grają. Także tutaj, tutaj ci co będą mogli, to też będą grali, chyba że kontuzje. I traktujemy to poważnie.
Nie, no bardzo fajnie. Drugi raz doszedłem z klubem pierwszoligowym do tej rundy i drugi raz trafiłem na Arkę. Nie? Drugi raz u siebie będziemy grać. Ostatnio przegraliśmy po dogrywce, mam nadzieję, że tym razem wygramy.
No, bardzo korzystny, no, rywal z Ekstraklasy. Eee, myślę, myślę, że, że, że no my się cieszymy, no, wylosowaliśmy klub z Ekstraklasy, tak jak już wcześniej powiedziałem. No, będziemy chcieli powalczyć, będziemy chcieli wy, wy, wygrać ten mecz. No to jest, nie obrażając nikogo, taki, taka drużyna z dolnych części, części tabeli w Ekstraklasie. Dlatego chcemy, chcemy sprawdzić, na pewno będziemy chcieli sprawić niespodziankę. Klub zaprzyjaźniony tutaj z naszym klubem, także, także myślę, że mecz może być fajny.
No fajnie będzie spotkać się z, z drużyną, w której spędziłem trzy i pół roku. Myślę, że fajne chwile tam spędziłem. No i mówię, szkoda tylko, że z, z tamtego składu pozostało niewielu zawodników. No ale mimo wszystko miło będzie zagrać z drużyną, z którą mamy zgodę, jakby nie było. Zagrać jak najlepiej, bo z takiego założenia wychodzę, że nieważne, czy to jest puchar, czy liga, zawsze trzeba się zaprezentować z jak najlepszej strony, tym bardziej jeżeli dopiero przyszło się do klubu i, i chce się wyrobić jakąś dobrą markę.